Witam w kolejnym potencjalnym airdropiku od Tuna Chain, to jest L dwa Bitcoina. Co tutaj musimy zrobić? Tutaj musimy zainstalować sobie na pewno Uniswap Wallet. Ten na pewno macie. I MetaMask będzie potrzebny. Tutaj ten kranik jest niestety przeładowany, jak widać. I nie działa, także link wrzucę Wam. A, działa, dobra, coś działa. Także zaraz to ogarnę, ale i tak to mam, także nie będziemy tutaj na razie nic wrzucali. Tutaj przechodzimy do tego. Tutaj i robimy transfer na ich chain. Ok. Tylko że coś nie chce to przejść. Dobra, nieważne. Trzeba po prostu popróbować. Tutaj łączymy się naszym y, MetaMaskiem na Sepolia i robimy transfer, tak? Tutaj Wam wrzucę kod, żeby to po prostu nabijało Wam więcej. Później możecie po prostu podawać swoje dalej. Jakichś punktów. Tutaj jakaś historia jest. Nie ma niby rekordów, ale w portfelu mi transakcja przeszła. Także i tutaj też musicie właśnie na Ethereum Was połączyć na mainnecie i po prostu wejść na portfel, przyłączyć manualnie na Sepolię i tutaj wtedy wrzucić sobie tyle, ile chcecie, tak? Wam portfel nie będzie się Wam przełączał wtedy na mainnet. I jeszcze tutaj mamy na tutaj na tym Galxe coś jeszcze do dwudziestego ósmego, czyli do jutra, tylko to jest ważne. A, Telegram i tak dalej, i tak dalej. Nie ma nic takiego aż ciężkiego. Odwiedzić stronkę i polecać dalej, także spoko. Tutaj są jeszcze jakieś inne. To też retweety i tak dalej. To są tylko punkty. I to też. To są tylko punkty, także żadnych N F T-ków nie ma. Z tego co widzę. No nie. Tylko punkty. Dobra. Pamiętajcie, że czas jest tylko do jutra. Wrzucam Wam to za chwilę, czyli jest piętnasta trzydzieści, także za chwilkę to będziecie mieli dostępne. To jest jakaś Wave dwa, czyli na pierwszą już się przegapiliśmy, ale to nic nie szkodzi, myślę. Robimy dalej i czekamy na dropa. Pozdro!